Wyobraź sobie kraj, w którym restauracje są zamykane, zanim zdążysz zjeść kolację, gdzie pod ziemią kryje się tajemnicza sieć tuneli, tam może się nawet pomieścić 35 tysięcy ludzi, połowa mieszkańców to obcokrajowcy, monarchia, jedyne wielkie księstwo na świecie. Trochę brzmi niewiarygodnie, a jednak to jest Luksemburg. To państwo tylko 2 razy większe niż miasto Nowy Jork. Hej, z tej strony Adam. Jeżeli jesteś na trasie gdzieś pomiędzy Niemcami a Belgią, chcesz zobaczyć coś ciekawego, to mam dla Ciebie propozycję. Zatrzymaj się dosłownie na kilka godzin w miejscu, które kiedyś nazywano Gibraltarem Północy. Później Wam opowiem, o co chodzi. Tak jak może i Ty. Ja byłem tam tylko przejazdem, a nie wiedziałem, czy warto się tam zatrzymywać. W sumie nic nie wiedziałem o Luksemburgu i wiecie co, szczerze, żałuję, że nie wiedziałem tych informacji, które wiem teraz, które Wam chcę przekazać, ponieważ jakby bardziej świadomie i może ciekawiej zwiedziłbym to miasto Luksemburg. O wiele bogatsza, myślę, byłaby ta wycieczka. My z żoną w Luksemburgu spędziliśmy około 6 godzin, więc w tym filmie dostaniecie taką pigułkę informacji na temat miasta Luksemburg. A jeżeli na przykład planujesz dłuższą trasę z Polski do Belgii, to bardzo polecam zatrzymać się na nocleg w Trewirze. To jest miasto na granicy niemiecko-luksemburskiej. Jest to przepiękne miasto, bardzo wysunięte na północ, jakby pozostałość ośrodek rzymski i również zrobiłem filmik na temat Antwerpii. Bardzo polecam, abyście zobaczyli. Myślę, że to są ciekawe materiały. Linki do tych filmów są w opisie. Wielkie Księstwo Luksemburg, mimo swoich niewielkich rozmiarów, jest zarazem jednym z najbogatszych krajów świata. Jest to taki fenomen, malutkie państewko, małe miasto. Chwilę opowiem o Luksemburgu, historii tego kraju, chwilę o współczesnej gospodarce, a następnie przejdę do takich krótkich opisów turystycznych miejsc, które warto zobaczyć w Luksemburgu. Jeżeli chodzi o gospodarkę, to sukces gospodarczy Luksemburga zaczął się w latach 40. XIX wieku, kiedy odkryto tam złoża rudy żelaza i w latach 50. ubiegłego XX wieku jakby osiągnął swój szczyt. Było bardzo dużo wydobycia, bardzo duża część kraju pracowała przy wydobyciu żelaza. Powstał również dzięki temu dosyć mocno zaawansowany przemysł metalurgiczny, hutnictwo. Co ciekawe, właśnie w Luksemburgu nadal bardzo prężnie działa przemysł metalurgiczny, nawet z tego co się dowiedziałem. W ogóle to ArcelorMittal jako główny producent stali w tym kraju planuje zwiększyć moce produkcyjne z 2,2 do 2,5 miliona ton stali rocznie. W ogóle to jest ciekawe, że mimo że ten rynek zbytu nie jest aż taki duży ostatnimi czasy, to Luksemburg tutaj jest konkurencyjny cenowo i można dostać tą stal gdzieś tam na rynku. W ogóle samo to, że ArcelorMittal przy dosyć wysokich kosztach nadal utrzymuje tam 3 huty i nadal chce rozwijać, to świadczy o tym, że Chyba coś u nas nie działa, skoro mamy w sumie jedną dużą hutę. W Stalowej Woli została zamknięta niedawno, a w takim małym Luksemburgu są trzy duże. Planują dalej rozwijać, kupować z Hiszpanii nową technologię, budować nowe piece. Najwyraźniej się to tam opłaca. Przemysł wydobywczy już nie jest taki bardzo rozwinięty z tego względu, że te rudy złoża były trochę zanieczyszczone, chyba fosforem. Mniej jest wydobycia, teraz jest głównie przetwórstwo. W sumie to też pokazuje, jak rozwija się kraj, ponieważ wyszedł z takich jakby z tej gospodarki wydobywczej na przetwórstwo i daje produkt z, jakby no wiadomo, z wartością dodaną, ale to nie metalurgia jest główną gałęzią gospodarki, a finanse, ekonomia, bankowość to są jakby mocne, najmocniejsze strony Luksemburga. Ja tak do końca na ekonomii się nie znam, trochę wam powiem tylko takich suchych faktów, które gdzieś tam wyczytałem. Na pewno można powiedzieć, że to jest chyba drugi największy na świecie ośrodek funduszy inwestycyjnych. Jest to również wiodące centrum reasekuracji w Unii Europejskiej. Jeżeli ktoś bardziej się zna na tym, no to proszę napiszcie mi w komentarzu, co to tak właściwie znaczy. Jest to również główne centrum bankowości prywatnej w strefie euro, bardzo dużo banków. Również to jest Europejskie Centrum Biznesowe dla chińskiej waluty. Co ciekawe, na pewno znacie taką telewizję RTL, ale to właśnie RTL Group, największy europejski nadawca telewizyjny i radiowy, narodził się w Luksemburgu. To są luksemburskie firmy. W Polsce nawet kiedyś kiedyś była taka telewizja RTL 7. Później to się przekształciło, wykupione zostało przez TVN7, ale kiedyś RTL też był w Polsce. Nawet swego czasu, chyba na początku lat 2000 RTL Group próbowało rozmawiać z Polsatem o też wykupieniu iluś tam udziałów, ale to nie doszło do skutku. Także Luksemburg, małe państwo, a bardzo dużo różnych gałęzi przemysłu i jakby usług, które są charakterystyczne dla krajów wysoko rozwiniętych. Także wysokie przetwórstwo, sektor bankowy, finansowy. Właściwie Luksemburg został założony przez takiego księcia Siegfrieda, który kupił tą skałę, na której mieści się miasto, za ziemię w Feulen. To podejrzewam, że był strzał dziesiątkę. W ogóle Luksemburg bardzo ma dobrą geografię. Zaraz o tym opowiem, ale wyobraźcie sobie, że to jest forteca, którą bardzo ciężko zdobyć. To jest taka skała, która pod tą skałą, w głębi skały ma tu rozbudowaną sieć tuneli, schronów, różnych stanowisk artyleryjskich. To jest na pewno też jeden z powodów, dlaczego ten Luksemburg jest tak trudny do zdobycia. Zresztą myślę, że podobnie jak Szwajcaria, kraj w górze, a natomiast Luksemburg to jest taki kraj, taka górka. Myślę, że to jest taki fenomen, ciekawostka. Warto to zobaczyć na własne oczy. Oficjalnie państwo, współczesne państwo Luksemburg powstało na około 1815 roku po Kongresie Wiedeńskim. Pełną jakby niepodległość uzyskało na mocy Traktatu Londyńskiego w 1839 roku. Z takich ciekawostek to właśnie to jest jedyne wielkie księstwo na świecie. Właśnie po tym, na mocy tego traktatu londyńskiego, który jakby dzielił tą jakby niemieckojęzyczną część Luksemburga od niderlandzkiej, ten podział Wykształcił w końcu tożsamość narodową u Luksemburczyków. Posiadają oni swój własny język luksemburski, który jest taką mieszanką niemieckiego, francuskiego. Ten język również stał się szczególnie popularny w czasie II wojny światowej, kiedy jakby był też takim symbolem oporu, sprzeciwu wobec niemieckiej okupacji i wtedy używano go częściej, może właśnie wtedy też tak mocniej zakorzenił się w świadomości Luksemburczyków. Współcześnie Luksemburg to jest parlamentarna demokracja w formie monarchii konstytucyjnej. Kraj jest trójjęzyczny, 70% używa luksemburskiego, dodatkowo ponad połowa francuskiego, a 30% niemieckiego. Właśnie w związku z tym, że w latach 50. miał swój szczyt w ogóle wydobycia żelaza i razem z Zagłębiem Ruhry, jeszcze innymi znaczącymi zagłębiami przemysłowymi w ówczesnej Europie, był jednym z założycieli Unii Europejskiej, a właściwie Europejskiej Wspólnoty Węgla i Stali. To możecie sobie poczytać, podrzucam wam link do Wikipedii. To jest taka, na pewno wiecie niektórzy z was, a ci, którzy nie, to jest taka wspólnota, która jakby dawała początek Unii Europejskiej, zrzeszała niby ponadnarodowe interesy, tak jakby dla Europy, aby nam tutaj nie zabrakło stali, żelaza, aby nie było tutaj sprzecznych interesów dla naszego regionu świata. Luksemburg wtedy też był wiodącym krajem właśnie w wydobyciu i produkcji, więc też był krajem, który zapoczątkował tą Unię Europejską, a później już poszedł tylko w finanse i w sektor finansowy. W sumie dobrze to zrobili. No, mają głowę do interesów ci Luksemburczycy. To jest, moim zdaniem to jest bardzo ciekawe, że to jest jedno z najmniejszych państw w Europie, a zdołał jakby zachować swoją taką niezależność przez wieki, balansował cały czas na granicy wpływu wielkich mocarstw, a jednocześnie rozwijał własną kulturę, tożsamość językową, mimo że wcale nie tak długo ona trwa. Czytajcie sobie też o tym traktacie dla tych zainteresowanych. A co można ciekawego zobaczyć przez te parę godzin w Luksemburgu? Przede wszystkim idźcie na Rocher du Bock. To właśnie to jest te wzgórze, ta skała, która dała podwaliny pod współczesne państwo luksemburskie. Jest to taki skalny występ otoczony z trzech stron przez dolinę rzeki Alzette. Znajduje się tam rozległy system podziemnych tuneli o długości 23 km, z czego 17 zachowało się do dzisiaj. Wybudowali je Hiszpanii w 1644 roku. One sięgają nawet 40 metrów w głąb skały, chyba studnie mają na 47 metrach wybudowaną. I właśnie ze względu na to imponujące fortyfikacje miasto miało przydomek Gibraltaru Północy. Tam jest również taki zrąb, taki Luksemburczycy nazywają to pusty ząb, huelen zant. To jest taka pozostałość po jednej z bram fortecznych na skale Bock. Taki charakterystyczny punkt orientacyjny w panoramie miasta. Jakby częściowo jest wpisany do listy Światowego Dziedzictwa UNESCO.
Malownicze widoki stamtąd są na panoramę miasta, na całą tę dolinę, na miasto, stare miasto, na grunt. Super, naprawdę to musicie przede wszystkim zobaczyć. Nieważne co będziecie chcieli, jakiekolwiek macie plany, trzeba iść na tą skałę i zobaczyć panoramę miasta. Jest to po prostu piękne. Widać stąd też most Pont du Stierchen, też taki charakterystyczny punkt w mieście, częściowo zburzony, częściowo nadal się utrzymujący. Tutaj zaraz też z tego miejsca wejdziecie do kazamatów. To jest dodatkowo płatna atrakcja turystyczna. Z takich ciekawostek może tam działać nawet 1200 żołnierzy, może tam być w schronie, bo traktowano to jako schron w czasie II wojny światowej. Może tam się pomieścić nawet 35 tysięcy cywilów, 25 osobnych stanowisk artyleryjskich, własna studnia głębinowa na tych 47 metrach. Warto, myślę, że warto. Z tego właśnie miejsca, z tej góry, z tej skały widać też w panoramie dzielnicy Grund opactwo Neumünster czy Neumünster. Ładny kościół, kiedyś to było opactwo Altmünster, później zostało zbudowane na nowo po zniszczeniach w 1606 roku. Po rewolucji francuskiej służył jako więzienie, koszary, szpital wojskowy, później sierociniec. Był zniszczony. Niedawno, po 10 latach renowacji, zostało to przekształcone wszystko w takie centrum kulturalne. Odbywają się tam koncerty, seminaria, wystawy. Bardzo ładne miejsce, fajnie to widać też z góry. Co jeszcze? To jest w tym miejscu najbardziej charakterystycznym. Ale wiadomo, pójdźcie też pod Pałac Wielkoksiążęcy, Grand Ducal Palace. Tam mieszka i stamtąd rządzi wielki książę luksemburski. Kiedyś służył jako ratusz, od 1890 roku służy jako wyłączna rezydencja Wielkiego Księcia. To ciekawe, bo właśnie w tym roku również zakończyła się unia personalna Holandią i od tego roku, 1890, Luksemburg ma własną dynastię, chociaż nadal w mieście są pozostałości po holenderskiej współcześnie panującej dynastii Orange-Nassau. Ale wracając jeszcze do tego pałacu, przeszedł niedawno grunt, tam 30 lat temu, <laughs> przeszedł gruntowną renowację, został otwarty dla zwiedzających, ale tylko latem. I zaraz przy tym pałacu, można sobie w ogóle zrobić zdjęcia z tymi strażnikami. W pałacu jest taki olbrzymi, duży plac, nazywa się Place Guillaume de Knuedler. On właśnie nosi potoczną nazwę Knuedler. Bierze się to od luksemburskiego słowa oznaczający węzeł. Nawiązuje to do węzłów w pasach habitów franciszkańskich mnichów, którzy mieli kiedyś tutaj swój klasztor. Ten klasztor został później rozebrany, a z cegieł tych klasztorów powstał ratusz miejski, który również jest przy tym placu, więc jest jakiś tam duch franciszkańskich mnichów na tym placu i w ratuszu. Duży ten plac Guillaume de Knuedler jest dużym placem. Odbywają się tutaj targi tradycyjne w środę i soboty podobno. Nie byliśmy akurat. Taki tradycyjny rynek główny luksemburskiego miasta. Chyba raz w roku są koncerty rockowe. Rock um Knuedler, także 10 tysięcy osób jest w stanie to pomieścić.
No i właśnie, a propos tej dynastii holenderskiej, która kiedyś jakby była chyba wspólna dla Niderlandów i Luksemburga, jest tu pomnik księcia Wilhelma II i on właśnie był z tej dynastii Orange-Nassau, współcześnie panującej w Holandii. Jest tutaj jego pomnik. On był królem, wielkim księciem Luksemburga w 1840-49. Jego właśnie dla Luksemburga znaczenie jest duże, ponieważ on nadał pierwszą konstytucję parlamentarną w Luksemburgu. Pomnik jest wykonany z brązu, konia chyba rzeźbił kto inny, ale sam wizerunek księcia Wilhelma rzeźbił Antonin Marcier, francuski artysta. Zaraz również przy tym wielkim Wilhelmie II jest ratusz. Wtedy, kiedy my byliśmy, był trochę zastawiony, chyba właśnie po jakimś koncercie. Został ukończony w stylu neoklasycznym, współcześnie z siedzibą władz miejskich i biura burmistrza. I teraz tak, wychodząc z tego placu, polecam Wam przejść tak przejściem, uliczką, gdzie można zobaczyć na pamiątki, które można sobie kupić pamiątki związane też z monarchią. Bardzo znana restauracja rybna ze swoim sklepem rybnym. I wejdziecie na ulicę, która się nazywa Rue du Curé. W ogóle ciekawostka, nazwa podchodzi od francuskiego słowa proboszcz, nawiązująca właśnie do duchownych, którzy byli tutaj w pobliskim kościele. To jedna z głównych ulic handlowych Starego Miasta. Bardzo fajnie się tędy przejść. Jest tutaj wiele sklepów, restauracji. Dojdziecie stąd na taki plac, Place d'Armes. Kiedyś służył jako salon miasta, tak na to mówiono, gdzie głównie były parady wojskowe. Też tu jest taka ciekawa altana koncertowa. Zimą znajdziecie tutaj jarmark bożonarodzeniowy, są tu również koncerty plenerowe. Latem, wiosną jest tutaj co drugą sobotę organizowany pchli targ. Myślę, że jakbym teraz jechał do Luksemburga, to polowałbym na ten pchli targ. Właśnie ze względu na to, że mieszkańcy są dosyć bogaci, myślę, że mogą tutaj ciekawe rzeczy wystawiać na tym pchli targu i prawdziwe cuda, perełki antykwariackie można tutaj znaleźć. Na pewno ładne są te rzeczy. Właśnie na tym placu Place d'Armes jest taki budynek ciekawy, Cercle Municipal, obecnie jest ważnym centrum kulturalnym miasta. Odbywają się tutaj wystawy, koncerty, wykłady i właśnie to, o czym wcześniej mówiłem, czyli w 1953 a 1969 miała tutaj siedzibę Europejska Wspólnota Węgla i Stali. Obecnie widać, przeszedł renowację, jest bardzo ładny, styl neobarokowy, oficjalnie otwarty w 1910 roku. Wychodząc stąd możecie też wejść na taką uliczkę, która się nazywa Avenue Monterey. My tam byliśmy w jednej z kawiarni, też fajna, warto się tędy przejść, taka urokliwa, luksemburska. Dużo tutaj jest ciekawych miejsc w Luksemburgu, jest ambasada Francji, Hotel de Garden, synagoga, budynek poczty. Ładnie to wszystko wygląda, na pewno przejdźcie się tędy, poczujecie klimat tego Luksemburga. Co jeszcze warto zobaczyć? Myślę, że przejdźcie się pod katedrę Notre Dame, tak? Tutaj też jest, Luksemburg ma swoją katedrę Notre Dame. Ma elementy późnego gotyku, detale renesansowe.
Pierwotnie zbudowany jako kościół jezuicki, dopiero w 1870 roku podniesiono go do rangi katedry. Jest to jeden z największych zabytków sakralnych w Luksemburgu. Nie wchodziliśmy do środka, ale wiem, że są tam sarkofagi książęce, krypta, gdzie spoczywają członkowie rodziny wielkoksiążęcej. Bardzo ładne miejsce. I jeszcze wracając, na pewno zrobicie sobie takie kółko, to pod blisko tego pałacu wielkoksiążęcego znajduje się pomnik wielkiej księżnej Charlotte. To była wielka postać w czasie II wojny światowej dla Luksemburga. Ona rządziła Luksemburgiem od 1919 do 1964 roku. Duża rzeźba. Poczytajcie sobie o tej księżnej Charlotte, podsyłam wam link do Wikipedii. Współcześnie to miejsce jest takim miejscem spotkań turystów, jak i miejscowych. To jest tyle właściwie, ile zwiedziliśmy wtedy w Luksemburgu przez te parę godzin, ale specjalnie stwierdziłem, że zrobię wam o tym film, ponieważ byłoby wielką stratą jechać z Polski autem do Belgii i przejeżdżając przez właśnie Trewir nie zatrzymać się chociaż na chwilę w Luksemburgu. Zachęcam Was też do poznawania historii innych miejsc, znajdywania odpowiedzi na pytania skąd, co i dlaczego. Dlaczego Luksemburg jest takim małym państwem, a nadal się utrzymuje jako takie małe państwo. Bogata historia, jeszcze sięgająca średniowiecza, nowoczesna gospodarka oparta na innowacje, na finanse, na sektor usług, różnorodność kulturowa, bardzo stabilny kraj politycznie, ekonomicznie. Chińczycy tam mają centrum biznesowe dla swojej waluty. Także dzięki właśnie strategicznemu położeniu i jakby mądrej polityce, tam rządzą ludzie, którzy dbają o własne interesy. Kraj stał się centrum finansowym i politycznym Unii Europejskiej. Taki mały kraj. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tym kraju, czy tam byliście, a jeżeli jesteście jednymi z mieszkańców Luksemburga, bo wyczytałem, zresztą do tych raportów też podaję wam link w opisie, wyczytałem, że w Luksemburgu tam mieszka nawet ponad 5000 Polaków. Także jeżeli jesteście jednymi z nich, napiszcie mi w komentarzu, jak się tam żyje, co jeszcze warto zobaczyć, gdzie warto podejść. Jeżeli film wam się spodobał, to zachęcam do subskrypcji kanału. Zostańcie ze mną na dłużej, zostawcie kciuk w górę, mi to pomaga dalej się rozwijać. Jak widzicie, jestem małym twórcą treści na YouTubie, także dla mnie to wszystko jest ważne. Ten każdy kciuk, każdy komentarz. Zachęcam do dyskusji, a jeżeli jesteście ciekawi jakby w ogóle też takiej mojej bieżącej działalności, co jeszcze robię na co dzień, to zachęcam do kontaktu na Instagramie. Też tutaj podsyłam link i pozdrawiam.